Halo, halo, dzień dobry, witamy w najnowszym odcinku Siewców Myśli, to znaczy zgodnie z nową ustawą w osobach siejących myśli. Ze mną jest standardowo osoba agroprogramistyczna, a ja jestem standardowo Dawid, osoba niebinarna i nic nie robiąca.
Dzień dobry. Niebinarna.
I tak jak już zaczynamy ustawami, to dzisiejszy odcinek też będzie o ustawach. A właściwie o ustawie, która będzie regulowała dzierżawy. Nie wiem, czy już nie omawialiśmy takiej umowy, czy już o tym nie było, ale tym razem projekt ustawy dotyczy końca umów ustnych, czyli teraz będziemy mieli zawierać tylko umowy pisemne. I to jeszcze trzeba będzie jechać do samego miłościwie panującego wójta czy innego tam człowieka, żeby tą umowę zatwierdził z datą dnia, w którym to podpisujemy.
Czyli w sumie chyba de facto trzeba będzie ją podpisać albo u wójta gdzieś tam w gminie, albo u kierownika biura powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, albo u notariusza. I jak to określa ustawodawca, to ma być łatwe lokalnie, bez jeżdżenia daleko.
To pytanie, dlaczego nie można tego zrobić u sołtysa na przykład?
No albo dlaczego nie można tego zrobić w domu?
No w domu nie ma za bardzo osoby, która by miała taką władzę sprawczą, jak nie wiem, wójt czy proboszcz. U proboszcza też by można było po mszy, papiery. Ksiądz przybija pieczątkę i czemu nie? Przecież jest konkordat w kraju i możemy tak działać chyba, nie?
Tak, ale zanim podpiszesz to wszystko u księdza, to i tak musisz iść do urzędu.
Dlaczego do urzędu?
No tam bierzesz zaświadczenie o tym, że chcesz wziąć ten ślub konkordatowy. I tam dopiero ustalasz wszystkie dane i tak dalej, a ksiądz dostaje potem takie papierki od ciebie.
No dobra. Nie wiem, jak to działa, bo ja jeszcze jestem bez ślubu. Jak pokażę ręce, to nie ma na nich obrączki, to nie tak, że ściągam. Nawet śladu po obrączce nie ma.
Tak.
Na lewej czy na prawej się nosi?
Że tak, na prawej.
To ty możesz pokazać.
Tak, że tak powiem, za mną przemawia doświadczenie.
Człowiek bardziej doświadczony życiowo.
Ale wracając do umów dzierżawy, nie umów. Nie mam dobrej metafory.
Umów wiążących bardziej niż więzienie czy kredyt.
O tak, to może będzie trafne. Jak myślisz, dlaczego taka zmiana? I czy...
Wydaje mi się, że to jest to ukrócanie tych dzierżaw na gębę, żeby ten drugi nie brał dopłat, żeby było więcej papierologii, żeby ludzie w urzędach mieli co robić, żeby się nie nudzili. No i pewnie gdzieś też znajdziemy dojenie rolnika, bo wątpię, że to się w tej ustawie nie znajdzie, że gdzieś po drodze tego rolnika można wydoić po prostu z tych pieniędzy.
No, przede wszystkim jak już będzie miał dzierżawę na papierze, no to jego teoretyczny dochód wzrośnie, który będzie wyliczany z hektara.
I wtedy więcej taki rolnik zapłaci podatku.
Ale nie zapłaci go ten, który ma ziemię, więc no powiedzmy Bilans będzie taki sam, nie?
No nie będzie taki sam.
Państwo nie zyska po prostu więcej pieniędzy z podatku rolnego.
Jak nie zyska? Przecież podatek, im więcej zarobisz, tym więcej podatku odprowadzasz. I to są progi, nie? Że im więcej, tym więcej podatku. Czy to tak nie działa w rolnictwie? Bo ja już się zgubiłem z tymi podatkami.
Produkty rolne są zwolnione z podatku dochodowego.
A, no to nie ma problemu.
Tak.
To jeszcze nie jest ten moment, gdzie znaleźliśmy punkt do Jarka, tak zwany. W sensie, że nie pieniądze idą do Jarka, bo teraz nie rządzi Jarek, tylko że doi pieniądze z rolników.
Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to podatek od wydzierżawiania gruntów.
Czy jest taki podatek w ogóle?
Szczerze mówiąc, nie wiem, ale wiem, że jak ktoś wynajmuje mieszkanie, to musi od tego płacić podatek.
To o czym my rozmawiamy, jak my się na tym nie znamy.
Dlatego niektórzy właściciele przyjmują pieniążki na konto, a niektórzy przychodzą co miesiąc po czynsz i chcą pieniążki do ręki. Jak myślisz, którzy płacą podatki?
Wydaje mi się, że ci, którzy biorą gotówkę do ręki, bo to tak z dobrego serca on przyjdzie, weźmie tą gotówkę, pójdzie od razu na pocztę, opłaci podatek, na papierze wypisze ile wziął, ile podatku od tego płaci. Bo to są ludzie z dobrym sercem, oni przyjdą do swojego najemcy, porozmawiają, czy dobrze wszystko, czy nic nie potrzeba. Wezmą gotówkę, pójdą i uczciwie się rozliczą.
Otóż nie. <laughs>
Myślałem.
Teraz sprawdziłem teraz na szybko. 8,5% od kwoty zawartej na umowie trzeba płacić do skarbówki. Od dzierżawy gruntu rolnego.
Od ogólnej umowy.
Tak, od tej pisemnej.
No to myślę, że kwoty będą w okolicach 10 zł od umowy. W zależności od ilości hektarów. Będziemy mieli przypadki, że hektar będzie wydzierżawiony za grosz na przykład. Coś mi się wydaje. No może grosz nie, ale 10 groszy, żeby ta dycha się uzbierała, to będzie. 100 hektarów wydzierżawiam za 10 zł. Kto mi zabroni?
Znaczy no to tak, jeśli są jacyś znajomi i się dobrze dogadają, ale jak będzie to między obcymi osobami, albo dzierżawa, nie wiem, działki z KOWR-u, czy tam od kogoś innego, gdzie ludzie już potrafią przebijać się na 3000,
To brzmi groźnie. Wydzierżaw teraz, dobra, 10 hektarów po 3000 i od tego bierzemy 8,5%.
no 2400 chyba, tak?
No coś takiego wyjdzie gdzieś w tych okolicach. Od 10 hektarów. Ile będzie umów na takie 3000 za hektar w Polsce? Obstawiam, że dużo. I to będzie, myślę, milionowy, o ile nie na dziesiątki milionów złotych, przypływ do Skarbu Państwa.
Tak, jak nie wiadomo o co chodzi, to <laughs> wiadomo o co chodzi.
Ja jestem mile zaskoczony, bo nawet 10 minut nie trwa ten odcinek, a my już mamy skok na kasę.
No, kto by się spodziewał?
Chociaż też już mamy jedno obejście, tak jak już powiedzieliśmy, te umowy na te 10 złotych A wiadomo, reszta pod stołem też się pewnie będą zdarzały. Oczywiście nie zalecamy, ale to kolejna ustawa, którą agroprawnicy obchodzą ciach, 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 jak dobry szachista słabego szachistę. No, takie życie.
Mnie też ciekawi, bo ma być czas przejściowy od wygaśnięcia ustnych umów. Jak to udowodnić, że w ogóle taka umowa została zawarta?
Nie wiem, chyba tylko nagranie na telefon, na dyktafonie będziemy zawierać umowy.
Jeszcze jestem w stanie uwierzyć, że jak ktoś tam nie ma ustną umowę i on składa sobie wniosek o dopłaty z tego pola i tak dalej, płaci podatek za to pole, no to jesteśmy to w stanie udowodnić, ale jeśli ktoś tylko powiedzmy obrabia to pole, a właściciel sam bierze dopłaty i sam płaci podatek, no to dla mnie trochę martwy przepis, szczerze mówiąc, bo w tej chwili też kto potrzebuje albo kto ma takie zasady, że chce tylko umowę pisemną i żadnej innej nie bierze dzierżawy, jeśli nie podpisze umowy, no to teraz też już pilnuje tych umów. A kto będzie chciał ustnie, no to dalej będzie robił jak robi.
No masz całkowitą rację. Przecież te takie umowy na gębę za dopłaty dalej będą chyba istniały. Nie wydaje mi się, żeby to tak sobie odeszło. No jak ktoś po prostu jest zadowolony za to, że mu dopłaty nie zabiorą, bo ktoś mu to obrobi, a ktoś jest szczęśliwy, bo dostał tam, nie wiem, hektar 2,8, no to każdemu pasuje taki biznes. On nie płaci, nie bierze dopłat, a ten ma obrobione i bierze dopłaty, nie?
Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to ta propozycja ustawy jest skorelowana z ustawą o rolniku aktywnym zawodowo.
Czyli, że ktoś, kto ma grunty, niby obrobione, ale nie wykazuje żadnych wydatków na takie obrabianie pola, powinien mieć odebrane dopłaty.
No, coś w tym stylu.
To by działało lepiej, ale może nie rzucajmy kłód pod nogi rolnikom, bo jeszcze ktoś z rządzących to obejrzy i powie, ty, ci siewcy myśli to się nadają do tych ustaw, chodź, weźmiemy ich, będą pisać.
Tak. Co ciekawe, można zawrzeć umowę elektronicznie teraz.
Tylko ja nie umiem pisać na kolanie. Dobra, na telefonie.
Może wejdzie nowa opcja w mObywatel. Jak będzie M-stłuczka jest teraz, niedawno weszła, to teraz będzie M-dzierżawa.
No to by było całkiem ciekawe, chociaż nie wiem, jakby to korelowało z średnią wieku rolnika w Polsce.
Wiesz, emeryci, że tak powiem, mają, że tak powiem, stały wiek.
No tak, dobra, 65 lat to jest emeryt. Oni najczęściej
A technologicznie się to przesuwa jednak, nie? Z roku na rok coraz więcej tych osób będzie zaznajomionych z technologią.
z jednej strony tak, ale z drugiej strony to dalej będzie gdzieś ta przepaść jednak.
<laughs> Przypomniał mi się ten mem. Jest taki smutny kot i napis 40-letni ja o 22 we wtorek, kiedy na jutro rano potrzebuję założyć profil zaufany.
No, coś takiego może być w sumie, że tam siedzi dziadek i mówi, wnusiu, weź zobacz, bo tutaj tego Kazika z rzeki wnuczek mi wysłał powiadomienie.
O dzierżawę. Weź to tutaj poklikaj, bo chciałem mu oddać w dzierżawę. <laughs> Takie sytuacje mogą się zdarzyć, no. Chociaż to jest tylko fikcja oczywiście, nie? Nasza. Więc w dalszym ciągu ustawa przewiduje, że będziemy chodzić do kierownika powiatowego agencji.
Tak.
Tak, dokładnie. Do wójta albo do notariusza. Bez sensu, ale dobra.
Wracając, to co? Musi być jeszcze protokół wydania i protokół zwrotu.
Trochę to się mija z celem, mi się wydaje, no bo jeżeli mówimy o polu, typowo o polu, to co tam mamy napisać? No nie wiem, doktora Glebę, jednego z naszych gości. Doktor Gleba przyjeżdża, robi pomiary i tam, nie wiem, azoty tyle, to tyle, to tyle. Wszystkich minerałów takich, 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 średnia jest taka. I oddajesz pole w takim samym stanie albo w lepszym. Innej opcji nie widzę.
No, ja jedyną co widzę to jak ktoś, nie wiem, może by dzierżawił pole z jakimiś zabudowaniami, to napisać tam, że stoi szopa.
Albo studnia.
No, coś takiego, może studnia. Albo słupy elektryczne na polu były i mają zostać. Nie wiem.
No pewnie tak i trzeba będzie robić protokoły zdjęciowe i tak dalej, w sensie, no bez sensu, bez sensu. Jeżeli chodzi o pola, to bez sensu. No. Chyba że wiesz, jakieś drzewo rośnie w miedzy i żeby ci dzierżawca jego nie ukradł.
No, chyba że tak.
No ale to też, ktoś inny ukradnie, a dzierżawca podpisał, że będzie dbał o drzewo, ktoś ukradł to drzewo i co? I dzierżawca ma, nie wiem, zasadzić nowe? Zapłacić za to? Nie rozumiem.
Jest też nowy podział. Ustawa ma zdefiniować, co to znaczy krótkoterminowa dzierżawa i co to znaczy długoterminowa dzierżawa. Ile dla ciebie, jaki czas to dla ciebie krótko, jeśli chodzi o dzierżawę pola?
Na dobrą sprawę, no to w jeden sezon to bierzemy pole w ciemno. To jeden to jest mało. Bo jeden to go sprawdzamy, nie wiem, jakiś właśnie doktor Gleba go tam bada i tak dalej. Drugi nawozimy jeszcze bardziej, żeby to wszystko wyrównać. Nie wiem, trzeci, czwarty, piąty rok to jest zarabianie na tym polu. Myślę też 6, 7 lat.
To blisko jesteś, bo umowa krótka to będzie taka do 8 lat, a powyżej to będzie umowa długa, długoterminowa.
To wydaje mi się to uczciwe w sumie, żeby to pole na siebie zarobiło na tej krótkiej umowie nawet.
No ale to wiesz, to nie znaczy, że trzeba na taki okres podpisać.
Pytanie, czy nie będą obłożone jakimś dodatkowym podatkiem te krótkie czy długie umowy, nie?
Nie mam pojęcia, ale słyszałeś na przykład o takim czymś jak podnajmowanie mieszkań?
Tak, słyszałem o czymś takim.
Będzie można też podnająć pole.
Poddzierżawić?
Tak, poddzierżawienie.
Nie brzmi to głupio, bo jak mamy duży potencjał rolniczy w regionie, a wiemy, że dwóch większych będzie się wykruszało, rezygnują, bo Mercosur, bo to, bo tamto, sramto, To szybko umowy z nimi piszemy, wydzierżawiamy i potem poddzierżawiamy następnym. Tylko to trzeba mieć duży nakład finansowy na dzień dobry.
No to nie taka była intencja ustawodawcy.
A jaka była intencja ustawodawcy w tym wszystkim? Bo moja jest taka, żeby zarobić.
Żeby ułatwić starszym rolnikom przekazanie kawałka gospodarstwa młodszym. Bo to też nie możesz całego gruntu poddzierżawić, tylko maks 25% z tej dzierżawy. Ale za to nie musisz pytać właściciela o zgodę.
A to będzie myk na tych sąsiadów, co się nie lubią. Wiesz, może, wiesz, że tam Geniek z Frankiem się nie lubią, to od Gieńka wydzierżawiasz i poddzierżawiasz to Frankowi.
No.
Ale były dymy na wsi, kurczę. Ale to ja chyba zostałem takim dzierżawcą.
Albo weź wydzierżaw kawałek ziemi na 30 lat i poddzierżaw to deweloperowi.
Tylko nie wiem, czy deweloper może na takim czymś postawić budynek jakiś sensowny. Bo co? Myślisz, że deweloper przyjdzie i ale zaryzykuje?
W Polsce?
Przyjdzie dzierżawa na 30 lat i powiem
Co? To tam będzie pamiętał za 30 lat, że tu trzeba blok zburzyć. <laughs> Przez zasiedzenie jeszcze zajmie prędzej.
Ale zasiedzenie jest chyba po 32 latach.
Nie, wydaje mi się, że już po 20 można się starać.
Nie, po 30. Po 30 latach jest zasiedzenie. Jak dobrze pamiętam, albo 32. I do tego... Co do tego? Dlatego mało kto chce podpisać dzierżawę na 30 lat i więcej. Przeważnie jak bierzesz te fotowoltaiczne i tak dalej, to na 29 lat jest dzierżawa.
No nie wiem, no ale powiedzmy na 20 lat <laughs> deweloper sprzeda mieszkanka, zadowolony i potem martwcie się.
No w sumie tak. Bo co jemu zależy? Firma ogłosi upadłość po sprzedaniu tych mieszkań i nie ma problemu. Ej, może to faktycznie jest jakaś ustawa nie dla rolników, tylko dla deweloperów.
Ty, a może i będą dzierżawić na przykład od miasta
Na przykład.
albo od gminy jakieś grunty rolne.
I co, potem z kontem na Kajmanach to co oni zrobią?
No co, jak już weźmie pieniądze, to już nic nie zrobią, nie? To ty kupisz okazyjnie 2000 taniej za metr.
Tylko w dalszym ciągu pamiętaj, że mówimy o dzierżawach gruntów rolnych. To no dobra. Komuś trzeba posłodzić, czy tam posmarować.
No ale to nie słyszałeś już przypadków? Że się stawia budynki, a potem się martwi co dalej? Zanim jakiś urząd coś ruszy, to już ludzie się będą wprowadzać.
No w sumie tak. Więc tu nie, ja nie widzę problemów w sumie. W sensie problemy będą dla rolników, którzy dadzą się na to złapać, no bo co? Zostaniesz za 30 lat, no to już niekoniecznie ty jako stary rolnik, to już za 30 lat możesz ty z tym nie zostać. Ale twoje dzieci zostaną. Dokładnie z niczym.
Z osiedlem mógłbym zostać, szczerze mówiąc.
Stoi nie spójrzysz. Ale co ci z tego osiedla, jak nic nie będzie twoje na tym osiedlu już w sumie.
To możesz zburzyć.
No nie możesz ludzi pozbawić dachu nad głową. Chyba że przepisy równolegle zmienią się też te właśnie mieszkaniowe, że jak ktoś postawił dom na moim polu, bez mojej wiedzy, no bo nie wiem, mam po pra, pra, pra dziadku przepisane 1000 metrów działki Na drugim krańcu Polski, załóżmy, nie? Gdzieś, no dla mnie może być zachodniopomorskie. Ktoś postawił na tym dom, ja tam jadę, patrzę, że to moja działka, a dom nie mój. No to mówię, dobra, słuchajcie, zabierzcie ten dom, macie na to 3 dni, a jak nie, to wjeżdżam koparką i go burzę. I normalnie z nimi w środku mogę go burzyć. Takie coś byłoby naprawdę przyjemne.
A wiesz, kiedy jest domyślny termin zapłaty?
Kiedy?
31 października.
I skąd ta data?
Wtedy co do zasady kończą się wszystkie prace polowe i zbiory.
I ustawodawca myśli, że wtedy jak już jest wszystko skoszone, zebrane, to już jest sprzedane, już jest zapłacone. Wcale skupy nam nie robią 30 dni termin płatności albo 3 miesiące, za 3 miesiące wam zapłacimy, jak my się tego pozbędziemy. Przecież to jest bez sensu.
No to jest termin domyślny, nie?
A, no że po prostu jak nie wpiszemy go na umowie, to on będzie działał.
Można go... No.
Dobra, to niech będzie.
Tak. No i też ta ustawa ma to chyba akurat dobrze ograniczać, czy żeby, w sensie, żeby nie było dzikiego zachodu podczas sprzedawania takiej ziemi, którą ktoś dzierżawi. No bo teraz gospodarstwa to jest dość, powiedzmy, popularna metoda na powiększenie gospodarstwa przez dzierżawienie ziemi. No i wyobraź sobie, że masz, nie wiem, 40 hektarów, dzierżawisz 20 i nagle ktoś ci te 20 sprzedał i mówi dziękuję.
No w sumie tak, jak już mamy to zawarte na umowie, to jest spoko. To już jesteśmy jako ten dzierżawobiorca chronieni, to mi się podoba.
To już to rzeczywiście taka bardziej stabilność, większa stabilność i przewidywalność w rolnictwie, co jest w sumie rzadkością w tej dziedzinie.
Ale też nie martwcie się, moi drodzy, że jak dacie dzierżawę, to tak jakbyście sprzedali tylko że na raty, bo jako właściciel takiego gruntu macie prawo wejścia na ten grunt, nawet jak jest wydzierżawiony, to możecie sobie wejść i skontrolować, czy ten dzierżawobiorca to dobrze robi i czy jest wszystko tak, jak powinno być. I macie prawo do zażądania od niego, żeby co roku składał wam deklarację produkcyjną, co on będzie tam robił na tej waszej działce.
W sumie dobrze, nie?
Nawet bardzo dobrze, bo nie zostajemy, że tak powiem, z ręką w nocniku.
No, choć wątpię, żeby ktoś dzierżawił pole po to, żeby, nie wiem, zapuścić go.
Podugorowanie dzierżawy, jak to mi zabroni?
No w sumie nikt. Co jeszcze ustawodawca przewidział, że taki dzierżawca w trakcie umowy po prostu może odejść z tego świata. No i jeśli ma jakąś osobę bliską, która tam współprowadziła gospodarstwo, no to nie wiem, na przykład jak jest małżeństwo, no to często takie, że po prostu prowadzą razem.
to może być tak, że może po prostu kontynuować na tej samej umowie dzierżawienie tego gruntu. Żeby nie było potem jakichś tam przestojów i tak dalej.
No to całkiem sprytne, nie? Że jakby ta dzierżawa się wtedy nie kończy, no bo ustalmy. Działalność rolnicza to często nie jest jednoosobowa firma. To jest zbiór ludzi. Gospodarz, żona gospodarza, przeważnie jego dzieci, brat, szwagier, nie wiem kto tam, ojciec, matka.
Cała rodzina.
To zawsze rodzinna firma praktycznie. I taki dzierżawca odejdzie z tego świata, a ma umowę na 100 hektarów, gdzie to jest, nie wiem, 1/3 jego gospodarstwa. No to rodziny nie odcinamy od tej 1/3 dochodu, tylko oni dalej na tym robią, nie? Mimo wszystko. Więc to jest naprawdę przemyślane. Tu możemy jak nigdy chyba ustawodawcę pochwalić, że to jest przynajmniej jeden dobry punkt znaleźliśmy w tym wszystkim. Bo zawsze umowę można rozwiązać, prawda?
No tak, jak każdą umowę, nie? Ale dzięki tej ustawie, powiedzmy, będzie się to odbywało w sposób cywilizowany, a nie, że proszę opuścić teren z dniem tym i tym, ale ja tam posiałem, no to co? Proszę opuścić.
No więc,
Nie wiem, czy też słyszałeś o takim przypadku, jak dzierżawca nie chciał wyjść z gruntu i w ten sam dzień, po którym było, nie wiem, tam koszone zboże, to tego samego dnia jeszcze było uprawiane i siane na nowo.
no to słuchaj, ale jak było powiedziane, że po żniwach wypadł, no to sam sobie zrobił pod górę.
Ale chyba jest taka zasada, tak mi się wydaje, że pozwala się zebrać to, co się zasiało.
Ale to trochę średnie zachowanie ze strony takiego dzierżawcy, nie? Że
Wiadomo, skrajny przypadek, nie?
nie powinno się tak robić. Do takich zabaw nie zachęcamy.
Więcej nic tu nie wymyślimy. Dalej namawiamy ministerstwo, zachęcamy do konsultacji z nami, chłopami siłą od pługa oderwanymi. My powiemy, jak to wygląda na wsi.
My się na tym znamy. Jak widać te ustawy całkiem sprytnie, to nawet pochwaliliśmy, ale tak przeważnie znajdujemy jakieś kruczki, druczki i furteczki w tych ustawach, także myślę, że nadajemy się na takich specjalistów do rolnictwa jak najbardziej.
Testerzy ustaw.
Każdą ustawę zachęcamy podsyłać nam na maila siewcymyśli@gmail.com. Tam będziemy analizować te ustawy. Jak chcecie, to od razu poprawione wam odeślemy, żebyście znowu nie wyszli na kogoś, kto się nie zna po prostu.
I myślę, że to tyle w tym odcinku. Już wiecie, co robić. Znaczy umowy zawsze warto spisywać, bo tu takie wam powiem coś mądrego na koniec. Umowy spisuje się na złe czasy, bo gdy się wszyscy zgadzamy i się przyjaźnimy i lubimy i tak dalej, no to wtedy wiadomo, żadnej umowy nie potrzebujemy, ale jak pokłócimy się, czy Coś w tym stylu, no to wtedy umowa to umowa.
Dokładnie. A czasami wyjdzie, że już przy pisaniu umowy się pokłócicie i nie będzie trzeba jej pisać. Także wszystko samo się wyjaśnia. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień w środę o 15:00. Cześć!